Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj wkrętak od Xiaomi. Świetna sprawa. Myślę, że nie zawiodą mnie, mam nadzieję. Póki co jeszcze się nie zawiodłem od sprzętach od nich, więc na sprzętach. Cóż tu mamy? Instrukcja. Oczywiście dla tych, którzy rozumieją język chiński. Jedno co tutaj mogę się doczytać, to że mamy maksymalną moc 5 Nm, zasilanie 3,6 V, 200, 120, czekajcie, czekajcie, 200 obrotów na minutę, czas działania 120-180 minut. Dobra. I jeszcze co? No i jeszcze, że bity mamy PZ1, PZ2, PZ3. To zaraz wszystko Wam pokażę. Opakowanie jak na wkrętarkę, czy wkrętak, bo to bardziej jest wkrętak elektryczny. No nie wygląda, nie? Nie wygląda raczej jak jakiś sprzęt fotograficzny na przykład w takich etui. No i po prostu mistrzostwo świata jak zawsze. Przyznajcie, przyznajcie, że potrafią zrobić to bardzo estetycznie. Kurde. <laughs> Normalnie jak suszarka. Jak suszarka. Tutaj mamy USB-C, więc będzie szybkie ładowanie. Niech no tylko spojrzę. Ładowanie 5 V 1 A. 2, czekajcie, czekajcie, 2 amperogodziny. Akumulator tutaj w środku jest 3,6 V. 200 obrotów na minutę właśnie. I 3,6 V, 6 amperów max. No naprawdę robi wrażenie, nie? No i jeszcze cały ten ring dookoła. Jak widzicie, tutaj są trzy diody LED. I ta biała szybka to jest taki dyfuzor, który powoduje, że to światło jest bardziej rozproszone. Czyli tutaj mamy tylko ten spust. I tutaj mamy z tyłu takie duże pokrętło, czyli cały tył jest pokręcany, ma trzy pozycje: w lewo, zatrzymany i w prawo. Czyli jak damy zatrzymany, mamy tutaj wtedy spust czy włącznik pod kciukiem wyłączony całkowicie i wtedy możemy używać to jako zwykłego wkrętaka, ponieważ ta rączka tutaj jest dosyć spora, możemy sobie dokręcić.
To, co myślę, że ważne jest przy takich wkrętakach, spójrzcie. Ja naciskam raz. Nie jest tutaj tak, że możecie rozpocząć, tak wiecie, bardzo, bardzo delikatnie. Jest tutaj od razu dosyć spory zakres ruchu. Co mamy? Mamy przewód USB na mikro USB do, przepraszam, na USB-C i jeszcze zestaw bitów. Tak to wygląda i tutaj mamy bity już normalne, te duże, pełnowymiarowe. Przedłużka. Czy coś jeszcze? Patrzę, czy tutaj coś pochowali, ale chyba nie. Chyba nie, więc ładujemy przedłużkę, a zobaczę jeszcze tylko, czy bity tutaj też. Tak, jest magnes neodymowy tutaj w środku i to dosyć spory, bo kiedy chwyci, to ciężko to wyciągnąć. No i przedłużka do bitów. No i teraz mamy już pełnowymiarowe. Poczekajcie, włożę tutaj sobie tylko, bo chcę coś sprawdzić. Zaraz Wam powiem co. Co bym sobie tutaj rąk nie poranił. Próbuję to zatrzymać. Ach, dobra, 5 Nm to już jest wystarczająca ilość mocy, żebyście tego nie dali rady zatrzymać. Ach, dobra, nie da się tego zatrzymać, więc mocy wystarczająco. A jeszcze damy na pozycję stop. Jestem ciekaw, czy te 5 Nm no, kaleczy drewno, więc myślę, że nawet będzie więcej w pozycji trzymania. Jedno co, to niestety, widzicie, leci do przodu, czyli nie zostawicie tego w pozycji takiej stojącej, nawet jak nie ma bitów. Jestem ciekaw, jak długo to... No właśnie, kurczę, powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy to jest aluminium, czy to jest jakieś tworzywo. Dobra, skoro ja mam testować, to ja nóż w rękę biorę.
Dobra, to jest plastik, to nie jest aluminium. Myślałem, że to zrobili z aluminium, bo tak to wygląda. Jestem ciekaw, jak długo te boki będą w takim stanie jak teraz, nie? Czyli tak eleganckie, estetyczne. No bo po pracy musimy to odkładać na bok. No nie zawsze będziemy chodzić oczywiście z tym etui. Wygląd jak znalazł. To, że jest ładowanie przez USB-C, też świetna sprawa. Fajny sprzęt. Mówię, Xiaomi naprawdę zaskakuje. I tutaj kolejna rzecz. Na opakowaniu jest widoczne takie małe czerwone logo IF Award, czyli niemieckie. One są przyznawane w Niemczech. To jest Design Award za 2019 rok, więc w tym roku taka wkrętarka dostała właśnie nagrodę. No za design jak najbardziej się należy. Tyle na dzisiaj. Link tradycyjnie w opisie. Nie pytajcie mnie, Jarek, gdzie to można dostać. Zawsze są linki w opisie. Czytajcie je. Ode mnie kciuk w górę dla Xiaomi za kolejny naprawdę fajny, fajny sprzęt. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.